Chłopak bez magii pragnie zostać najsilniejszym czarodziejem. W tym świecie, gdzie magia jest najważniejsza, istnieje Akademia Regarden, w której liczą się tylko utalentowani czarodzieje. Nasz bohater Will jednak tej magii nie posiada, więc by dostać się do Akademii Magii, udowodnił swoją wartość poprzez zabijanie potworów w lochach, używając jedynie miecza. Mimo to wielu osobom nie podoba się, że ktoś bez magii dostał się do Akademii. Po nocy ubijania potworów Will w trakcie lekcji czarów jest skupiony na robieniu notatek. Przerywa mu to nauczyciel Edward, który każe mu zademonstrować najprostsze ogniste zaklęcie. Jednak jako ktoś, kto nie ma w sobie żadnej magii, Will nie jest w stanie tego zrobić. Cała klasa go wyśmiewa, a zażenowany nauczyciel zastanawia się, co on robi w tak poważnej akademii. Mówi, że nie dziwi się, że nazywają go mistrzem robienia notatek, skoro to jedyne, co potrafi. Wywód nauczyciela przerywa Shion, który by upokorzyć Willa od niechcenia rzuca potężny, ognisty płomień. Edward ogłasza uczniom, że panowanie nad magią jest wszystkim w tym świecie, więc ktoś bez talentu nie powinien mieć wstępu do tej sali. Po zajęciach Shion dalej znęca się nad Willem. Mówi mu, że potrafi zabijać tylko słabe stwory w lochach, by zdobywać punkty potrzebne do utrzymania się w akademii. Jego bezlitosne słowa przerywa Coletto, która zabrania mu ubliżać jej przyjacielowi, bo Will jest znacznie milszy i dużo ciężej pracuje od każdego. Zirytowany Shion wyśmiewa te słowa, mówiąc, żeby stać się wielkim magiem trzeba czegoś więcej niż dobroci i wysiłku, po czym odchodzi od nich wraz ze swoją grupą. Coletto jest zła na wszystkich za zrobienie z Willa pośmiewiska, na co on odpowiada, że i tak jest szczęściarzem, skoro taka słodka dziewczyna się o niego martwi. Zawstydzona Coletto zastanawia się, czy Will jest taki miły dla każdej dziewczyny i go odpycha, po czym przypomina sobie, że jako córka szlachetnego rodu nie może się tak zachowywać. W tym czasie Will dokładnie obserwuje niebo i mówi, że jest dzisiaj naprawdę piękne. Zaczyna wspominać historię tego świata, w której wiele lat temu ludzie żyli w ciągłym mroku, a świat był steroryzowany przez najeźdźców nazwanych Niebiański Zastęp. Lecz sprzeciwiła im się piątka magów, którzy pokonali wrogów, oddając ludziom niebo i przynieśli pokój na świecie. Tych magów nazwano Magia Wende. Od tamtego czasu tytuł ten przekazywany jest do dziś jedynie najpotężniejszym magom. Gdy Will był dzieckiem, miał przyjaciółkę Elfarię, z którą obiecali sobie, że wspólnie zostaną Magia Wende, by dostać się na szczyt wieży i stamtąd zobaczyć zachód słońca. Dzięki wrodzonemu talentowi Elfaria przez lata stawała się silniejsza, aż w końcu została najmłodszą Magia Wende. Niestety Will okazał się beztalenciem, lecz mimo to nie mógł zrezygnować z tej obietnicy i do dziś ciężko pracuje, by móc stanąć u jej boku. Tego wieczoru Will przeprasza wkurzonego profesora Worknera za kolejne wejście do lochu bez pozwolenia. Profesor jest zły, że Will tym razem zszedł aż na siódme piętro, bo martwi się o jego życie.
Will mimo wszystko dopytuje, czy dostanie punkty za pokonane potwory. Workner mimo wkurzenia nagradza Willa dwoma punktami za jego dokonanie. Gdy Will wraz ze swoim chowańcem Kiki cieszą się zdobytymi punktami, profesor dopytuje, czy dalej celuje w zostanie magia Wende. Tłumaczy mu, że zanim dostanie się do wieży, będzie potrzebował ogromnej ilości punktów z teorii magii, znajomości terenu i co najważniejsze praktyki magii. Z racji, że nie potrafi czarować, nie dostanie żadnych punktów z ćwiczeń praktycznych, a sama znajomość terenu mu nie wystarczy. Will mimo to nie ma zamiaru rezygnować z marzenia. Workner rozwesela go i mówi, żeby najpierw się skupił na skończeniu akademii. Przypomina mu, że do końca tygodnia dalej brakuje mu czterech punktów, by nie zostać wyrzuconym. Zszokowany Will nie ma pojęcia, co zrobić, bo zostały mu tylko dwa dni. Wtedy profesor wspomina, że na szóstym piętrze ostatnio widziano Baskervilla, którego nikt jeszcze nie pokonał. Wdzięczny Will go przytula i natychmiast wyrusza do lochu. Niestety okazuje się, że ich rozmowę podsłuchiwał Shion, który ma zamiar sprzątnąć potwora szybciej, żeby Will wyleciał ze szkoły. Gdy Will dotarł na szóste piętro, mówi Kiki, że liczy na jej zdolny nos do wytropienia potwora. W tym czasie Shion wraz ze swoją bandą także próbują go znaleźć, ale jeden z nich nagle spytał, czy to na pewno bezpieczne. Wkurzony Shion tylko spogląda na nich złowrogo i każe ruszać dalej. Ale gdy tłumaczy im, czego szukają, widzi zza pleców lecące ciało towarzysza, który dostał potężny atak z pięści. Gdy drugi chłopak błaga o pomoc, Will po usłyszeniu wrzasku rusza, by namierzyć ich lokalizację. Po dotarciu na miejsce widzi przerażonego Shiona desperacko rzucającego zaklęcia w strasznego potwora. Od razu rozpoznał, że jest to nikczemny strażnik warty aż dziesięć punktów, który powinien być na o wiele niższych piętrach. Ogniste płomienie Shiona nie wyrządzają żadnej krzywdy potworowi. Gdy Will już chciał ruszyć mu na pomoc, zaczął się zastanawiać, czemu właściwie miałby to robić po tym wszystkim, co on mu zrobił. Will już prawie odpuścił, ale usłyszał wtedy w głowie słowa Elfari, która powiedziała mu kiedyś, że dobrze go zna, więc wie, że jest milszy i odważniejszy niż ktokolwiek inny. Po tym wspomnieniu zakłada gogle, które kiedyś mu dała i rusza w kierunku potwora. Pełen lęku Shion myśli, że zaraz umrze, ale atak potwora blokuje nie kto inny niż Will, ratując jego życie. W tym czasie w akademii do pokoju Worknera wchodzi zakłopotany Edward, mówiący, że trzeba wezwać wsparcie, bo Shion z bandą weszli do lochu bez pozwolenia. Gdy Workner usłyszał, że udali się na szóste piętro, powiedział, że nie ma sensu panikować, bo Will już tam jest. Aktywuje swoją kryształową kulę, by mogli obserwować jego walkę. Dokładnie przyglądają się temu heroicznemu pojedynkowi Willa z tym wysoko punktowanym potworem. Will przy pomocy samego miecza obcina palce potwora i zręcznie blokuje każdy jego atak. Dzięki niesamowitej szybkości krąży wokół potwora, a następnie znika z jego pola widzenia, by niepostrzeżenie wbić mu miecz w plecy. Zszokowany Shion zastanawia się, czy to naprawdę Will, a Edward nie wierzy w to, co widzi. Workner tłumaczy, że Will posiada nadludzką siłę, której żaden mag nigdy nie miał, a także niesamowity zmysł, który pozwala błyskawicznie rozpoznać sposób poruszania się przeciwnika.
Mówi, że w tym świecie pełnym magów Will jest jedynym wojownikiem. W trakcie walki Will zobaczył lukę w gardzie potwora i natychmiast to wykorzystał, odcinając jego rękę, po czym podniósł ogromny miecz samego potwora i oczekując na jego następny atak zdecydował się zablokować potężne uderzenie błyskawicą nikczemnego strażnika. Dosłownie przebijając się przez jego uderzenie udało mu się przeciąć ciało potwora na małe kawałeczki. Niczym prawdziwy badass wychodzi z dymu i podaje Shionowi pomocną dłoń. A Edward nie chce zaakceptować, że ktoś, kto nie potrafi rzucić zaklęć, jest w stanie przewyższyć samą magię. Następnego dnia profesor Workner za tę bohaterską walkę przyznaje mu dziesięć punktów, co pozwala Willowi dalej pozostać w akademii. Oto historia chłopca, który postawi świat na głowie. Opowieść o zjednaniu różdżki i miecza. Jeśli chcecie zobaczyć, jak Will dąży do zostania najsilniejszym magiem, to dajcie znać w komentarzu i subskrybujcie po więcej.